Siema, siema, tu matley kropka p l i Mati zero M zero. Jesteśmy przed jednym z głównych bossów i, i będziemy musieli siali w pierdol.
Eee, House. <laughs> Matley, kiedy się przyzwyczaisz do pseudonimu youtuberskiego mojego?
Nigdy.
Dobra, będę ci zawsze poprawiał. Ściągamy.
Niestety się w ogóle nie spodziewaliśmy, że boss będzie tutaj. Dlatego tak odcinek jest znikąd i króciutki.
Tak, będzie króciutki. Na pewno będzie krótki.
Trzeci dziś. Trzeci dzisiaj. Już trzeci odcinek.
No, maniakujemy.
No i to ostro. Auć, auć, auć. Gościu jak przypieprzy, to nie ma, nie ma zmiłuj.
To jest ten bossik, nie?
Tak, mistrz McCloud.
Uuu, to bardzo szybko będzie.
No ale zobaczymy, co będzie dalej.
Dobra.
No ty musisz strzelać w głowę. Zawsze strzelasz w głowę.
Czemu nie?
LOL.
Yy, to już?
No ale ty nie... Ale teraz pewnie będzie ostatni.
A, dobra. Dawać go. Dawać mi go.
Czekaj, ja dostałem broń, która nazywa się Działo.
Hmm?
Ma nieskończoność pocisków.
LOL, ale fajnie.
osiemset osiemdziesiąt sześć damage'u.
Matko boska, a jaki fire rate?
Celność dziewięćdziesiąt jeden. zero cztery, zero cztery.
Ile?
Celność dziewięćdziesiąt jeden. Eee. Tam, gdzie masz wszystkie dane o broni, że bardzo szybka i tak dalej, to jest wpisane zero jeden zero zero jeden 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 i tak dalej.
Aha.
Czekaj, stój.
Stoję.
Wygląda jak z tego, z Gwiezdnych Wojen.
No, rzeczywiście.
Wy...
Dobre. Ej, walnij we mnie jeszcze raz. Dobrze mi było, fajnie. Takie dziwne uczucie. <laughs> Dobre. To jest prawie jak broń kosmitów, nie?
Zobaczymy. No bo to jest chyba broń kosmitów.
O.
Kraborobale są podatne na ataki porażające. Cokolwiek, czymkolwiek są korabo, kraborobale. Kurde! Kraborobale.
Kora boroba robale. Kurde.
Ej, tu są sklepy.
Aha.
Radzę se, radzę.
Dziwna ta broń.
Podziękować panu. Było ich.
Wiesz co, ta broń jest do kitu.
To wywaliam. Nie no, taka zła nie jest.
Muszę... Ta, muszę w gościa parę razy trafić. A tak powoli działa.
Wylaz. Wylaz z kontenera na śmieci.
Wiesz co, wolę swoje S M G.
A, a to co?
No jakiś syf.
Zbieram syf i sprzedaję. Będę bogaty kiedyś. Będziesz jeszcze chciał ode mnie pożyczyć.
O Boże. Ty, co te kopacze robią?
Idę robocików.
Zobacz, co te kopacze robią.
<laughs> Kłapacze. <laughs> Liżę mu koła.
Czekaj, tu pomożemy.
Dobra, pomagamy?
No pomagamy, tu trzeba iść. Łoż kurde.
Co tam jest? Beze mnie, beze mnie. Patrzcie go.
Jak zwykle.
Już ich tam nie ma. Da, o! Masz moc w łapie. O, super, idziemy do robocików.
No idź tam ten... Oddaj już, a ja cię gonię.
Dobra.
Pędzę za, pędzę za tobą.
Teraz tak. Wybiorę różowego. Nie? Nie da się? Niebieski.
Boże, co,
Tylko niebieski.
<laughs> co ja farmię? Co ja, co, co ja patrzę? Co ja nobię?
Ty patrzysz.
Wiesz co zrobiłem?
No nie.
Wszedłem po schodach na górę i skoczyłem z powrotem na dół. <laughs>
<laughs>
Za długo już gramy po prostu, to jest już któraś godzina z rzędu. Oddałeś?
e, tak, on tutaj otwiera drzwi.
Okej, to ty zobacz co tam będzie. Ale sobie ulepszę plecak.
And open! No jest otwarte.
trzydzieści trzy sloty.
Bronie. trzydzieści trzy sloty?
Jakie tarcze, ty? sześćset trzy. Twoja lepsza, bo się szybciej ładuje. Samo gówno. O, ty, dru druga skrzynka.
Aha, dobra, co tu jest? Eee, to jest lepsze.
Modyfikatory. Co jest lepsze?
Tarcza sześćset trzy i sześćdziesiąt sześć.
Twoja się super szybko ładuje, nie kumasz?
Komam. Nie, ta się ładuje czterdzieści dziewięć, a ta sześćdziesiąt sześć.
Ja ci dałem tarczę, która się ładowała sto trzy.
A, to jej nie założyłem.
Pewnie sprzedałeś.
Nie. Jest! I lol. Dobra, widocznie nie, nie ogarnąłem wtedy. Dankę.
No możliwe. No nieważne, chodź.
Idę. Ogólnie tak się trochę śpieszymy, bo czekamy na Borderlands, Borderlands dwa, nie?
No przed chwilą to mówiliśmy.
Dlatego trochę... Co?
Mówiliśmy już to chyba.
Nie.
Tak.
Od tyłu go.
Moje S M G jest lepsze od broni obcych. Mhm.
Aha. Nie postarali się.
Obawiam się, że ich technologia to jeden wielki krab.
O! Gościówka, ale niech tu siedzi. Punkt. Level up. Plus dwadzieścia cztery procent do damage'a i przeładowania osiemdziesiąt, osiemnaście.
O, człowieku. Człowieniu.
Tak?
Patrz, zabili Jokera.
Joker? Yeah.
Ma mordę podobnie pomalowaną.
To jest ten doktorek?
Joker z Batmana.
No tak, wiem, ale w grze?
Nie, to jest jakaś... jakiś ktoś, no.
Nieznajomy. <laughs> Ups, nie ogarnąłem. Dobra.
Elegancko. Jedziemy dalej.
Jedziemy e, znaleźć konsolę Echo.
Eee, idziemy w zasadzie. U, tu jest trochę tak nowocześnie.
Jest konsola.
Komputery. Ciekawe, czy by na nich odpalił Borderlands. <laughs> Nie wiesz czasem? Nie masz takiego?
Nie mam pojęcia. Ja mam lepszy stary, ja mam technologię obcych.
<laughs>
No, drzwi się otworzą zaraz.
No, będzie.
Wiesz, coś za drzwiami zazwyczaj.
No, pierdol.
Z... No. No, a tu jest pierdol.
Ulala.
Nic nie widzę właściwie mówiąc.
Uuu, siwy dym. <laughs> Ale jest. E, kijowe S M G. Kijowe. Ammo.
Czekaj, tu trzeba wszystko posprawdzać. Aha, dobra, wiem gdzie jesteśmy. Byliśmy tu.
Może jakieś gumki będą?
To trzeba by znaleźć wejście do tego.
Do czego?
Tu, chodź.
Już? Lecę, pędzę. Rush. Raj. To jest jak gwiazdka. To jest ciekawe bardzo. Lepsze, man.
To bierz.
Troszkę wolniejsze. Ale super.
Wkurza mnie ten dym tutaj. Bardzo mnie wkurza. Nawet nie chcesz wiedzieć jak bardzo. Tak bardzo, bardzo.
Dobra, nie chcę wiedzieć. Już lecę do ciebie. Jak zazwyczaj zawsze chodzę za tobą.
Crimson Enclave.
U P I A.
Ja nie wiem, czy mi miejsca starczy. <laughs> Będzie śmiesznie.
Znowu? To znaczy nie znowu, ale... Fail. Znowu.
Znowu, znowu fail. Same faile.
Muszę to S M G wypróbować. Muszę! Dawać mi tu jakiegoś Rosjanina.
Ej, jesteśmy blisko końca gry, wiesz o tym.
Nie.
Tak, no to znaczy jest, jesteśmy blisko końca gry, ale bez D L C.
Lol. Teraz będzie rozpierdol, nie? Ufolutki w ogóle. W sumie jak oni walczą ze sobą, to...
Co? Expa nam zabierają.
O, to nie ma tak.
Nie ma letko.
Yy, to ja go rozwaliłem na hita, czy ty? Wow. No, jak trzeba krop doić.
Ej, mam tu giwerę. Super. No kurde! Mógłbyś to oddać?
Co? Wziąłem? To już, daję ci. E, jaka to była?
Karabin sto sześć damage'u.
sto siedem. A nie, to jest S M G.
Ostatnio w kółko to robisz. Strasznie mnie to wkurza. <laughs>
Sorry.
No to, to.
Patrzę, o, kijowe, zbieram i potem sprzedaję.
Tak, kijowe. Masz lepsze?
Nie. Ale jak sprzedaję, to patrzę, co mam. Dlatego mi to dużo, długo zajmuje.
No dobra, to... F, nie wiem co.
W sumie jesteśmy po bossie, nie? Takim ala bossie.
No tak. Możemy zaraz kończyć.
Okej, wyczyścimy tutaj teren, możemy. Elegancko. Mo- mogę wziąć? Mogę?
Możesz, możesz.
Okej.
Ja i tak nie mam miejsca na nic.
Okay. Eee, założę się, że w dupie masz. <laughs> A, widziałem też na filmiku e, później, że weszłem ci parę razy pod ogień, nie? I się przypadkiem uleczałem. Taki trolling ze mnie.
Czekaj, to jest... Nie, to nie jest shotgun. To jest karabin.
Ale wolny strasznie.
Ufam ci.
Dziwna ta planeta.
Nie dziwniejsze od nas. Działko. O, nocy nie przespałem.
No na pewno. Myślałeś o kolejnym odcinku. <laughs>
<laughs> Taka nuta jakaś biesiady u mnie zapuścili. I teraz sobie tam śpiewam momentami.
Mniej damage'u, większa prędkość. Ale tylko ciutkę. Zbalansowanie między poprzednim a kolejnym. Amunicja to mi niepotrzebne.
Kompletnie. Kasiurka. Szkolne szafki. I spoko. Otwieram, uwaga. Drzwi. Dobra, dzięki. <laughs> Przodem. <laughs> O, znasz się na tym, widzę.
Ta, właściwie to możemy skończyć na, na teraz.
No, to by było dobre miejsce z dobrym widokiem.
Tak, bo nie wiemy, ile mi miejsca na dysku zostało, więc to niebezpieczne tak nagrywać.
Cóż, yy, ostatnia gadka, raczej końcowa gadka. Zapraszamy na serwer. Oceniajcie i subskrybujcie e, nasze kanały. Komentujcie, bo czytamy komentarze, zwłaszcza że e, jest ich mało. <laughs>
Ja widzę, że Mati się ten wyuczył formu- formułki na pamięć.
Ale to początki.
<laughs>
No, bo jest tylko ich parę punktów, więc wymieniam je. <laughs> Więc co, trzymajcie się.
No spoko, to do zobaczenia w następnych odcinkach.
Do następnego odcinka. Cześć.